Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym numerze z serii DeAgostini Szybcy i Wściekli. Witam, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na otwarcie numeru dwudziestego dziewiątego. A numerem dwudziestym dziewiątym jest oczywiście Volkswagen Jetta A trzy dokładnie. Jest to auto z pierwszej części filmu Szybcy i Wściekli. Naprawdę mm, bardzo dzisiaj mamy kolejne ładne auto. Ja Wam o tym wspominałem, że e, będą teraz fajne numery wychodziły od dwudziestego ósmego do trzydziestego. No i również dwudziestka dziewiątka tutaj jest naprawdę fajnym, fajnym modelem. Proszę Państwa, przechodzimy do omówienia oczywiście numeru dwudziestego dziewiątego. Model nieotwarty, nowy. W tyle się tak prezentuje. Oczywiście numer dwudziesty dziewiąty i kosztował on siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Od pewnego czasu cena się nie zmienia. Zobaczymy w ogóle, czy się jeszcze zmieni. Pewnie tak. Poza tym nie ma tutaj nic ciekawego. No, gazetka wygląda jak każda inna co dwa tygodnie, z różnicą taką, że mamy inny numer oraz inny model. Poza tym wszystko wygląda kopiuj wklej. Proszę Państwa, bardzo ładny model. Ten Jetta naprawdę dzisiaj jest fantastyczny. Bardzo mi się podoba. Tak się jeszcze prezentuje, nieotwarty. No niestety tutaj te światło Wam się tak odbija niefajnie, no bo to folia, ale zaraz na pewno po otwarciu będzie zdecydowanie lepszy efekt. Proszę Państwa, zanim przejdziemy jeszcze do otwarcia, chciałbym tutaj Wam tą kartkę pokazać, która zawsze jest co dwa tygodnie. Macie tutaj rozpiskę wszystkich numerów od jeden do e, pięćdziesiąt osiem w tym wypadku, bo będzie jeszcze również kontynu-, kontynuacja na kolejnej stronie. Tak, proszę Państwa, dokładnie. No i dzisiaj mamy właśnie numer dwudziesty dziewiąty, dokładnie w tym oto miejscu. Jest to Volkswagen Jetta A trzy F jeden, czyli z pierwszej części filmu. Tak jest, proszę Państwa. A już za dwa tygodnie numer trzydziesty wjedzie. Będzie to Mitsubishi Lancer Evolution dziewięć z trzeciej części filmu, czyli z Tokyo Drift. Będzie to ta czerwona. Tak jest, proszę Państwa. Długo, długo wyczekiwany model przeze mnie. W sumie ta Jetta dzisiejsza też była długo przeze mnie wyczekiwana, no i ją już mamy. No i tutaj jeszcze mamy, proszę Państwa, kontynuację tych numerków od pięćdziesięciu dziewięciu do osiemdziesięciu pięciu. Oczywiście kolejność numerów się zgadza jak najbardziej, co tutaj nam kartka mówi. Tych numerów pewnie będzie prawdopodobnie więcej, ale na razie nie będziemy aktualizować tej kartki, bo nie ma takiej potrzeby. Zanim my dojdziemy do osiemdziesiątego piątego numeru, to zleci naprawdę jeszcze sporo, sporo czasu. Proszę Państwa, przechodzimy do otwarcia. Myślę, że nie ma co tutaj się zastanawiać.
Mamy model. Zaraz Wam oczywiście dokładniej pokażę. Mamy gazetkę. No i na samym początku muszę już z góry zaznaczyć, że dzisiejsza gazetka jest naprawdę w fantastycznym stanie. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że oczywiście nie jest ona tutaj jakoś pogięta, wymięta i tak dalej, i tak dalej. Gazetka numer dwadzieścia dziewięć jest naprawdę w fantastycznym stanie. Szybcy i Wściekli, zbierz samochody z legendarnej kinowej sagi, skala oczywiście jeden do czterdziestu trzech, od DeAgostini, wytwórnia Universal. Tak się gazetka prezentuje z przodu, tak się prezentuje jeszcze w tyle. Już tej folii nie ma, także lepiej wszystko widać. Proszę Państwa, przechodzimy do specyfikacji. Pokażę Wam tą gazetkę, jak wygląda od środka. No i proszę bardzo, Jetta. Jakby Was jakiś artykuł tutaj zainteresował, możecie sobie oczywiście zrobić pauzę i sobie przeczytać dany artykuł. Następna strona. Tutaj jak widzicie mamy z filmu zdjęcie wzięte. Proszę bardzo, kolejna strona. Tutaj macie też okazję zobaczyć, jak to auto wygląda fabrycznie, no bo wiadomo, tutaj jest ta Jetta zrobiona na potrzeby filmu. No i proszę Państwa, tutaj mamy bardzo fajną stronę i też tutaj jest taka ciekawostka. Bardzo rzadko zdarza się, żeby tutaj na zdjęciu dokładnie pokazali model, jaki dzisiaj jest, oczywiście o ten, bo zazwyczaj na tej stronie wiadomo, dane techniczne zawsze były, ale zazwyczaj zdjęcie było po prostu fabrycznego auta. Zgadza się, a tutaj mamy właśnie tak jakby z tego filmu, także uważam, że to jest jakaś w pewnym sensie nowość. Tutaj jeszcze kamerzysta Wam pokazuje dane techniczne. Polecam sobie przeczytać, bo można tutaj naprawdę fajne ciekawostki wyczytać na temat tego auta, jego osiągi i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ładne zdjęcie, podoba mi się. No i ostatnia strona, dziesiąta w sumie, i to by było już na tyle. Tak by się gazetka, proszę Państwa, prezentowała Jetty. Bardzo, w bardzo dobrym stanie ona dzisiaj do mnie przyjechała. Proszę Państwa, model, to co nas najbardziej chyba interesuje. Zanim jeszcze go otworzymy, pokażę Wam, jak prezentuje się w blistrze. Standardowa procedura musi być zachowana, więc tak się autko prezentuje z przodu. Tak się autko prezentuje w tyle, przepraszam, w przodzie.
Tak, z góry. O, super, to auto ma szyberdach nawet. Też bardzo rzadko się zdarza w tych modelach Szybcy i Wściekli, żeby auto miało szyberdach. Nie wiem, czy czasem nie jest to nawet pierwszy model, gdzie jest szyberdach. Może już były jakieś modele, ja nie pamiętam, bo no jest już to dwudziesty dziewiąty model, drodzy Państwo, jaki dla Was nagrywam. Trochę już je-, nagrałem tego. No i tutaj, proszę Państwa, też tak się prezentuje od dołu. Oczywiście jest możliwość wykręcenia. No i mamy naklejkę, naklejkę Volkswagena, która potwierdza, że produkt jest oryginalny. Dawno też naklejki nie było na poprzednich modelach, dopiero w Jetcie widzę wpadła. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Proszę Państwa, otwieramy. Nie ma na co czekać. Ciężko. Powiem Wam, że ten model już jest trudniej otworzyć niż pozostałe, ale jakoś daje radę. Ok. Było trochę zabawy, ale model już jest wyciągnięty. To oczywiście pójdzie w kosz. Kompletnie tego nie potrzebujemy. No i to dam, proszę Państwa, numer dwudziesty dziewiąty. Volkswagen Jetta A trzy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Bardzo ładny model, drodzy Państwo. Taki troszkę w innym stylu, bym nawet powiedział, niż poprzednie modele. Oczywiście pokażę Wam jeszcze w pierwszej kolejności, jak wygląda w gablocie. Później oczywiście przejdziemy sobie do otwarcia gablotki, do omówienia szczegółów, czy coś nie odpada i tak dalej, i tak dalej. No bo jak też dobrze wiecie, te modele no są różne, tak? Nie ma co też tutaj się oszukiwać. Jeszcze tak podglądam tutaj z boku na tło, czy nie jest czasem przyklejone do gablotki, ale chyba nie, bo pamiętam, że w numerze dwudziestym siódmym, e, było przyklejone tło do gablotki i powiem Wam szczerze, że średnio to wyglądało. Tutaj mamy tą naklejkę właśnie Volkswagena. Co tu jest napisane? Oficjalny, oficjalny licencjonowany produkt. Ciężko się czyta do góry nogami, ale jakoś daje radę. Spoko. Model jest oczywiście oryginalny, to trzeba zaznaczyć jak najbardziej. Tutaj jeszcze etykieta w tyle.
Spoko. No i proszę Państwa, przechodzimy do otwarcia. Jeszcze tutaj pamiętajcie, że można dwa modele odkrę-, dwa modele. Można odkręcić dwie śrubki i możecie sobie model po prostu odkręcić. W moim wypadku zostaje to zawsze oryginalnie po prostu tak zwanie w takiej gablocie. Nic tutaj nie kombinuję. Otwieramy, proszę Państwa. No i mamy to. Mamy też tło, na szczęście nie przyklejone. Pleksa zwykła. Uważajcie, co kupujecie, bo często, gęsto są popek-, popękane te gablotki, uszczarbane. Jak zwał, tak zwał, zwykła pleksa. W moim wypadku w ostatnim czasie wszystko gra. Wiadomo, no są tutaj pewne ryski, tak? No bo to jest pleksa, nie wiadomo, yy, co trzeba by było zrobić, żeby to w ogóle nie miało rys. To tak naprawdę odkładam ją w taki sposób i ona w pewnym sensie się już też rysuje, tak? Ale chodzi głównie, żeby właśnie nie było popękana, bo, bo to naprawdę brzydko wygląda na modelu. Proszę Państwa, tło zwykłe na czarnym tle, nic się nie różni. Od początku, odkąd ta seria wychodzi, zawsze było na zasadzie kopiuj wklej. Tutaj jeszcze taka informacja, jeżeli by Was coś zainteresowało, aczkolwiek nie wydaje mi się. Tutaj jest taki ciekawostek, właśnie mamy logo Volkswagena. No i proszę Państwa, w ostatniej kolejności co zrobimy? Pokażę Wam jeszcze ten model, jak już wygląda tutaj bez podstawki, bo w tym momencie już Wam się światło nie odbija. Także tak się prezentuje bok. Naprawdę bardzo ładne auto. Fajne naklejki przede wszystkim ma. Spoko. Tak się prezentuje z przodu model. Tak z tej strony. Śliczny, biały model, białe felgi. Kurczę, no kozacko to wygląda. Ta naklejka jeszcze taka niebieska. Zajebiaszczy model dzisiaj wyszedł. Warto na pewno go kupić, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i tył. Oraz jeszcze tutaj góra została. Jak widzicie, mamy szyberdach przyciemniany oraz mamy tutaj antenkę. Tak, dokładnie, mamy antenkę.
Kurczę, też nie przypominam sobie, żeby model miał taką antenkę kiedyś w samochodzie. Moim zdaniem jest to w pewnym sensie nowość, przynajmniej do numeru dwudziestego dziewiątego. No i proszę Państwa, no z takich ostatnich rzeczy wydaje mi się, że posprawdzamy sobie właśnie, czy coś tutaj nie odpada, jakieś lusterka, spoilery, wycieraczki i tak dalej, i tak dalej. No i proszę Państwa, w pierwszej kolejności sprawdzamy lewe lusterko. Lewe lusterko jest w porządku. Prawe również, ale trzeba uważać, żeby tego nie zerwać, bo to jest naprawdę delikatne. Antenka również tutaj jest w porządku. Wycieraczki. Wycieraczki teraz w przodzie. Troszkę chyba ciemno jest, nie wiem, czy je widać w ogóle. Bo ta szyba jest trochę chyba przyciemniona i te wycieraczki też są czarne i może kiepsko widać. Ale wycieraczki są na swoim miejscu, nic tu nie odpada. Na pewno trzeba się z tym obchodzić delikatnie. Tutaj akurat żartów z tym nie ma. Jeszcze się tak przyglądnę, pozwólcie. Nie, wszystko jest ok. No i co? Sprawdźmy spoiler, czy nie odpada. Spoilery akurat zawsze w tych modelach fajnie były zrobione. Nigdy one się nie chryboczały tak zwanie. Co do spoileri nie miałem, do, co do spoilerów nie miałem nigdy wątpliwości. Proszę Państwa, w tył jeszcze pokażę Wam wydech. Tutaj dwie rury. Mamy również rejestrację w tym modelu. Rury. Coś się ruszają tak dziwnie te rury, Wam powiem. Ale Wy tego nie zobaczycie, bo tutaj zasłaniam Wam palcem. Ale się ruszają trochę. O, widzicie to? Aha, to tu widać od spodu. No nie wiem, pewnie tak ma być. Uznajmy, że tak ma być. No ale nieciekawie. Eee, koła. Sprawdźmy, czy się kręcą. Będzie ciężko, już to czuję. W przodzie spoko. No a w tyle będzie pewnie już lipa, bo się tutaj opona blokuje o podstawkę. Więc chyba nic z tego nie wyjdzie. A, coś tam, coś tam ruszyło. Wiecie co? Nie będę tego darł na siłę, bo to nie ma sensu najmniejszego. Po prostu uważam, że jest to niekoniecznie, niekonieczne, żeby to robić. No i proszę Państwa, jeszcze w ostatniej kolejności myślę, że Wam pokażę środek tego pojazdu, oczywiście na ile jestem w stanie. Zacznę od tego, że nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest też chyba pierwszy model, może już były, aczkolwiek ja nie pamiętam, ale w tym samochodzie mamy kratę. Tak zwaną kratkę, która, która tutaj chroni przed bezpieczeństwem w razie dachowania i tak dalej, i tak dalej, żeby z ciebie nie została marmolada, jak to się mówi. Ale naprawdę nie przypominam sobie modelu, który, który by, proszę Państwa, miał kratkę. Może już były wcześniejsze, aczkolwiek powtórzę Wam się drugi raz, już tych modeli dla Was tyle nagrałem, że no po prostu, kurczę, no nie pamiętam po prostu, tak. Seria trwa od stycznia roku dwa dwadzieścia cztery. Dokładnie wtedy pierwszy raz pojawił się pierwszy odcinek na kanale Mistrzuniu Ziomek Milan. Aktualnie mamy dzisiaj chyba, z tego co pamiętam, dwudziesty czwarty luty chyba dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie, przepraszam, dwudziesty szósty luty. O, no to jeszcze lepiej. To akurat mój błąd, przepraszam. dwudziesty szósty luty mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, także no seria już tutaj naprawdę trwa chwilę. Tutaj kamerzysta również walczy z ostrością dla Was. Poza tym ogólnie naprawdę model dwudziesty dziewiąty uważam za udany. Proszę Państwa, to by było na tyle. Oczywiście na ile w stanie byłem Wam pokazać ten model, to Wam pokazałem. Naklejki naprawdę dzisiaj są wyśmienite dookoła, po prostu całe auto wyobklejane. Stricte takie fajne, sportowa Jetta. No i mamy też szyberdach tutaj, jak widzicie z góry, tak? To już o tym też wspominałem. Proszę Państwa, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zapraszam i zachęcam do zalajkowania tego filmu, do zostawienia komentarza. No i zapraszam również w przyszłości na kolejne filmy, a już za dwa tygodnie w środę, drodzy Państwo, będzie Mitsubishi Lancer Evolution z Tokyo Drift. Będzie to naprawdę zajebisty model, bo to będzie ta czerwona Lancera z Tokyo Drift. Będzie naprawdę to wyśmienity model, który przeze mnie jest naprawdę już długo, długo wyczekiwany. Będzie naprawdę to kozacki odcinek oraz kozacki model. Mam taką przynajmniej nadzieję. Mam nadzieję, że nic nie będzie w nim popękane, bo mnie po prostu szlag jasny trafi. Bo uważam, że będzie to dla mnie jedno z moich najwie-, najważniejszych aut w kolekcji, odkąd zbieram właśnie tą serię Szybcy i Wściekli. Proszę Państwa, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już za dwa tygodnie. Cześć!